Dobry wieczór. Kolejny dzień dobiega końca, a teraz nadszedł czas, aby uspokoić serce, zastanowić się nad tym, co przeżyliśmy i powierzyć Bogu nasze troski. Jakie uczucia pozostały w Twoim sercu po dzisiejszym dniu? Czy nosisz w sobie radość, za którą chcesz podziękować, czy może coś, co wciąż Cię niepokoi i powinno zostać powierzone Bogu? Smutek, niewypowiedziane słowo czy przeprosiny, które odkładano na później. Teraz jest moment, by otworzyć serce przed Bogiem i pozwolić, aby On odnowił Twoje siły. W pokoju się położę i zaraz zasnę, bo Ty sam, Panie, dajesz mi mieszkać bezpiecznie. Te słowa z Psalmu czwartego, wersetu ósmego, przypominają nam, że prawdziwy pokój pochodzi od Boga. Kiedy Mu ufamy, wiemy, że możemy zasnąć bez lęku i niepokoju. Nasze problemy mogą być wielkie, ale Bóg jest zawsze większy. Wszystko, co dziś wydaje się niepewne, jest pod Jego kontrolą. Musimy tylko nauczyć się powierzać Mu nasze troski. Niektóre sytuacje zostawiają w nas głębokie ślady. Pewne rany trudno zapomnieć, a niektóre wspomnienia prześladują nas, nawet gdy pragniemy zostawić je za sobą. Jednak Bóg uczy nas, że przebaczenie i pokój to codzienne wybory. Zaufanie Bogu, tak jak zrobił to Dawid, jest aktem odwagi. Powierzenie Mu wszystkiego, co nas przytłacza, to pierwszy krok do prawdziwego odpoczynku. Znam wzruszającą historię o człowieku, który przez lata nosił w sercu urazę. Jego ojciec nigdy nie był obecny w jego życiu, co sprawiło mu ogromny ból. Kiedy jednak dowiedział się, że ojciec jest ciężko chory, postanowił go odwiedzić. W tym spotkaniu spojrzał w oczy człowieka, który go zranił, i zdecydował się wybaczyć. To, co było bólem, stało się ulgą. Ciężar urazy został zastąpiony pokojem. Przebaczenie jest kluczem, który otwiera drzwi do lżejszego życia. Kiedy uwalniamy się od ciężaru urazy, możemy iść naprzód, nie będąc więźniami przeszłości. Bóg zaprasza nas do porzucenia wszystkiego, co uniemożliwia nam pełne życie. Każdy dzień jest nową szansą na miłość, przebaczenie i ufność, że On kieruje wszystkim. Bez względu na to, jak trudny był ten dzień, Bóg jest przy tobie i troszczy się o każdy szczegół. Jeśli coś niepokoi twoje serce, nie noś tego sam. Módl się, powierz to Bogu i pozwól Mu działać w twoim życiu. Prawdziwy odpoczynek przychodzi, Gdy uczymy się odpuszczać troski i ufamy, że jutro jest już w Jego rękach. Nic, co minęło, nie może zostać zmienione, ale każdy nowy dzień niesie szansę na nowy początek pełen nadziei i odnowy. Pomódlmy się. Panie, powierzam Ci wszystkie moje troski, bóle i niepokoje. Jeśli jest coś, co powinienem odpuścić, pomóż mi przebaczyć i znaleźć odpoczynek w Twoim pokoju. Niech moja noc będzie spokojna, a moje serce odnowione w Tobie. Czuwaj nade mną i nad wszystkimi, których kocham. Amen. Niech Twój sen będzie błogosławiony, niech Twoja dusza znajdzie ukojenie, a jutro będzie nowym dniem pełnym nadziei i odnowy. Bóg troszczy się o Ciebie, dziś i zawsze. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, bądź z nami, by otrzymywać więcej słów wiary i nadziei. Niech Twoja noc będzie spokojna, a Ty obudzisz się odnowiony, z sercem wypełnionym Bożym pokojem, gotowy na nowy dzień pełen błogosławieństw i możliwości wzrastania w wierze.